Cześć kochani, z tej strony Klaudia Klatex, witam Was w odcinku dotyczącym Was. Przede wszystkim Was, jest to bardzo ważny dla mnie odcinek. Byłam bardzo ciekawa, co sądzicie na temat promocji w Rossmannie, czego w niej nie lubicie, co Was najbardziej w niej denerwuje, dlatego w dzisiejszym odcinku właśnie o tym. Mam już przygotowany telefon. Z samego rana zadałam Wam pytanie na Instagramie, czego nie lubicie w promocji w Rossmannie, a czego w ogóle podczas tych promocji właśnie nienawidzicie, co Was denerwuje w tych promocjach, co Wam przeszkadza, co byście chciały zmienić. Posypało się masę, masę wiadomości, naprawdę masę. Także w dzisiejszym odcinku poczytam te Wasze skargi, jakieś zażalenia, co Wam nie pasuje i porozmawiamy na ten temat. Oczywiście Wy w komentarzach możecie również dołączyć się do dyskusji, jeśli nie miałyście okazji napisać na moim Instagramie, co Wam przeszkadza, to pod tym filmem jak najbardziej właśnie o to chodzi. Ja będę wszystkie komentarze czytać, odpisywać Wam i pisać również, co ja na ten temat sądzę, czy się zgadzam, czy na przykład mam jakieś odmienne zdanie w którejś z tych kwestii. Także no co, zaczynamy. Naprawdę tych Waszych wiadomości jest sporo, także będę starała się dość szybko czytać, żeby zdążyć i żeby ten film nie trwał za długo. Okej, lecimy sobie po kolei. Pierwsza wiadomość. Dziewczyna tutaj napisała, że jej przeszkadza to, że wszystko tak szybko znika i nie da się nic kupić. No i to prawda, faktycznie te kosmetyki sprzedają się bardzo szybko i czasami po prostu nie zdążymy kupić tego, co chciałyśmy, bo już jest wyprzedane. Następna wiadomość. To, że wszystko jest pootwierane, zawsze brakuje najjaśniejszych kolorów podkładów. Z tym się w 100% zgadzam. Bardzo przeszkadza mi również też to, że zwykle dziewczyny otwierają produkty, które nie są testerami. Tutaj muszę zwrócić uwagę na to, że czasami jest ten problem, że w Rossmannach nie ma testerów lub są testery tylko niektórych produktów, a nie do każdego produktu jest tester, przez co laski otwierają produkty, które są nowe, zapieczętowane, przygotowane do kupna dla kogoś, no bo nie mają testerów. Ale z drugiej strony pomyślmy sobie i ułatwmy sobie korzystanie i robienie zakupów w Rossmannie podczas promocji, no bo to nasza w jakiś sposób wina, że otwieramy te produkty, które nie są testerami. Jeśli nie ma testerów, prośmy ekspedientki, panie ekspedientki, żeby dawały tester, no bo chcemy zobaczyć kolor i faktycznie z tym jest problem. Ja nieraz nadziałam się tak, że kupiłam produkt, który niby był nowy, a w domu okazało się, że był odpieczętowany, pootwierany i w środku już normalnie podkład był wyciskany ze środka. Następna osoba pisze, że nie lubię tego, że po 2-3 dniach nie ma praktycznie nic, a pracownicy pomimo, że mają zapas, to nie uzupełniają. Gdzieś tam czytając wcześniejsze wiadomości spotkałam się też z informacją, że któraś z Was napisała, że Pracownicy mają to wszystko w szufladach albo na magazynie, ale faktycznie nie donoszą. Też się z tym spotkałam, no niestety tak jest. Nie wiem, czy nie mają czasu, czy po prostu te produkty znikają na tyle szybko, że nie mają po prostu już możliwości dołożyć, czy jest za mało pracowników. No sama nie wiem, z czego to wynika, ale faktycznie tak jest. Dajcie znać, czy też to zauważyłyście. Przeszkadzają mi kolejki, przepychanie się, aby kupić dany produkt. No faktycznie, czasami jest strasznie, nieraz są śmieszne memy z promocji z Rossmanna, że jest po prostu tak jak na promocji w Lidlu, kiedy są te kroksy, tak jak były kiedyś. Faktycznie tak jest przepychanie, ale myślę, że tutaj to jest wina głównie konsumentów, czyli nas, czyli klientów, bo to my zwykle się rzucamy, to my zwykle robimy taką niefajną atmosferę w sklepie, przepychamy się. Oczywiście nie mówię tutaj, że dokładnie to jestem ja, czy wy, którzy oglądacie ten film, ale chodzi mi o klientów. Często piszecie mi, że właśnie zdarza Wam się mieć takie sytuacje, że na przykład ktoś wyrywa Wam coś z koszyka, wyciąga, no to jest po prostu kultura osobista. No tego chyba nie zmienimy. Mam nadzieję, że ludzie się zmienią i trochę po obejrzeniu tego filmu pomyślą sobie, że warto by było na kolejny raz nie zachowywać się jak dzicz, tylko kulturalnie pójść do sklepu. Kolejna wiadomość. Otwieranie nowych opakowań, żeby sprawdzić kolor, zamiast poprosić o tester. No i tutaj znowu podobna wiadomość, jak już była, faktycznie tak jest. Nie prosimy o testery, nie używamy testerów, tylko czasami sięgamy po nieotwarte produkty, ale z drugiej strony nie do wszystkich produktów są te testery i powtórzę to kolejny raz, bo to jest duży minus. Osoby, które wręcz wchodzą do szaf i są oburzone, gdy chce się przejść, mówiąc przepraszam, oczywiście, że tak jest, o tym też już była mowa. Nie są uzupełnione testery, często wiele kosmetyków jest pootwieranych. Tak, dokładnie, to też już było, czyli wiele z Was zwraca na to uwagę. Aplikacja na telefon, wolałabym papierową kartę, by nie wyjmować telefonu podczas zakupów. Okej, myślę, że to byłoby też dużym ułatwieniem dla osób, które korzystają z promocji, bo jak wiemy, sporo z nas ma problem z tym, że trzeba brać telefon, albo sporo starszych kobiet ma problem z tym, że nie ma smartfonów i nie ma możliwości skorzystania z promocji. Ale jeśli obejrzałyście poprzedni odcinek na moim kanale o promocji w Rossmannie, który już jest na moim YouTubie, to dowiedziałyście się, że w tym roku na szczęście nie trzeba mieć aplikacji klubu Rossmanna, by skorzystać z promocji. I więcej szczegółów też właśnie zdradzam w tym filmie. Nowe zasady promocji właśnie tam omawiamy, więc wpadajcie pod ten film koniecznie. Następna wiadomość, że na przykład można użyć promocji tylko jeden raz. No akurat były sytuacje, że można było tylko 3 razy, ale w tym momencie się to zmieniło i to omawiam też w tamtym filmie, który już jest na moim kanale o nowych zasadach promocji. Staram się zrozumieć ekspedientki, ale nie dokładanie towaru, mimo że jest. Okej, to też jest faktycznie problem, tak jak mówiłyśmy, że towar jest na magazynie, towar jest w szufladach pod półkami, pod szafami, a on nie jest dokładany, także widzę, że wiele z Was faktycznie ma z tym problem. Następna wiadomość. Niektóre produkty, które mnie interesują, nie są dostępne, czyli znowu to, że są szybko wyprzedane i nie są dokładane. Ludziom wtedy odbija do tego stopnia, że jakaś pani wyjęła tusz z mojego koszyka, czyli to znowu, o czym mówiłyśmy, brak kultury ludzi podczas promocji. Brak albo za mało pracowników, kiedy potrzeba pomocy. Znowu to samo, znowu kolejna taka wiadomość. A tego, że z promocji można skorzystać tylko 3 razy, o tym też już mówiłam, na szczęście w tym roku się to zmieniło i właśnie w tym filmie, w którym opowiadam o nowych zasadach, mówię na ten temat, co się zmieniło. Następna osoba, często niedziałający system klubowicza, przepychanki przy szafach, złe dotowarowanie. Okej, nie wiedziałam, że zdarza się, że system ten klubowicza nie działa, że aplikacja klubu Rossmanna nie działa. Fajnie, że o tym piszecie. No a reszta to oczywiście znana sprawa, już o tym pisałyśmy. Następna osoba. Produkty do makijażu na promocji nie są tak przebrane, niepoukładane, czasem zepsute, pootwierane. Czyli to racja oczywiście, że są pootwierane. O tym, że były zepsute, też się nie spotkałam, to chyba pierwsza wiadomość od Was na ten temat. No ale skoro tak piszecie, to w takim razie pewnie coś w tym jest. No szkoda, niefajna sytuacja. A klienci, którzy zachowują się jak zwierzęta, zabieranie z szuflad, z koszyka innej osoby i tak dalej. Znowu brak kultury, niestety tutaj naszej, klientów. Ludzie kradnący testery, serio? Zdarzały się takie sytuacje, że ktoś kradł testery i przez to ich nie było. Masakra. Za mało ekspedientek do pomocy. To już widzę, kolejna osoba zauważyła, że jest za mało ekspedientek, których może się doradzić, zapytać o produkt. Także mam nadzieję, że Rossmann podczas tej promocji wrześniowej zwróci na to uwagę. Następna wiadomość. Czasami te najbardziej rozchwytywane produkty są już przecenione dosłownie kilka złotych, czyli chodzi Wam o to, że nie są przecenione minus 55%, tylko jakieś mniejsze procenty. Kurczę, tego nie zauważyłam. Kolejna osoba, żeby skompletować zamówienie, muszę jeździć po całym mieście, bo na stronie nie ma wszystkiego. No tak, trzeba jeździć czasami po całym mieście, po różnych Rossmannach, żeby znaleźć produkty, to prawda, że tak jest. Po prostu to jest ta wina, że nie każdy Rossmann jest na tyle dobrze przygotowany, jeśli chodzi o asortyment. Ja też nieraz, nieraz jeździłam po swojej Dąbrowie Górniczej, po Będzinie, po Sosnowcu, po Katowicach, żeby znaleźć produkty, które mnie interesują, także jak najbardziej się z Wami zgadzam. Przed promocją ceny są zawyżane, mocny temat, mocna wiadomość, no ale niestety prawdziwa. Niestety prawdziwa, ja już to zauważyłam. Chciałam to jeszcze posprawdzać dokładnie podczas trwania kolejnych promocji, ale faktycznie wiele z Was mi o tym mówiło, wiele z Was mi o tym pisało, sama też to zauważyłam, że Rossmann przed promocją, kilka tygodni przed promocją zmienia ceny produktów na wyższe, a w trakcie promocji od tych wyższych robi minus 55%.
Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Może zmieniło się to na lepsze. Otwarte i ociapane kosmetyki, fuj, a już wiadomo kiedy promocja? A wiadomo już kiedy promocja. Już niedługo na moim kanale film z dokładną datą oficjalną promocji, także czekajcie na to. Wszystko posprawdzałam z odpowiednich źródeł i mam już taki film, także niedługo na moim kanale. Jeśli oglądacie ten film z opóźnieniem, to sprawdźcie, bo możliwe już, że już ten odcinek jest na moim kanale. A co do otwartych i ociepanych kosmetyków, to oczywiście wszystkie się z tym zgadzamy. Tutaj bardzo fajna wiadomość. Dziewczyna napisała, że dla niej właściwie nic nie przeszkadza, bo zamawia online. Super, cieszę się z tego, że są osoby, które są zadowolone z promocji, że nic im nie przeszkadza. Może faktycznie wyjściem jest zamawianie kosmetyków online, nie przepychanie się, brak kolejek i myślę, że większość produktów dostępnych na stronie. Tutaj dziewczynka napisała tego, że nie można otwierać samemu szaf na dole, czyli pewnie tych szuflad. No to myślę, że jest niemożliwe, bo jednak do tych szuflad powinien mieć dostęp tylko ekspedient, tylko pracownik Rossmanna i myślę, że nie powinno być tak, że każdy to otwiera. Tutaj prędzej tą wiadomość zamieniłabym na to, żeby po prostu ekspedienci częściej dokładali nowe produkty do szaf. Tutaj zadrutowana, najbardziej nie lubię bałaganu, nie można nic znaleźć, wiele produktów jest pootwieranych, czyli znowu to samo, o czym rozmawiałyśmy. A Lola 96, nie lubię tego VIP, po VIP-ie wszystko jest już obmacane, połowy produktów nie ma. Czyli znowu tyczy się do tego, że otwieramy takie produkty, których otwierać nie powinnyśmy. Tak prezentują się wiadomości od Was. Było ich wiele, wiele, wiele więcej, ale już na tym odcinku nie jestem w stanie przeczytać wszystkich. Bardzo wiele z nich powtarzało się to, że przeszkadza Wam to, że nie ma do wszystkich kosmetyków testerów, że osoby otwierają nowe produkty, które Wy mogłybyście normalnie kupić i potem w domu orientujecie się, że te produkty są otwarte, a nie można ich wymienić. Przeszkadzają Wam kolejki i brak kultury ludzi. Część z tych rzeczy da się zmienić, część z tych rzeczy muszą nauczyć się ludzie. Mam nadzieję, że jeśli zdarzyło Wam się przepychać w sklepie, zdarzyło Wam się być niekulturalnym, zabierać z koszyków innych osób produkty, to mam nadzieję, że po tym odcinku trochę sobie coś w głowie otworzycie, zorientujecie się, że może to części z Was przeszkadzać. Postawcie się w sytuacji tych innych ludzi i sami zastanówcie się, czy nie przeszkadzałoby Wam to, gdyby ktoś inny tak robił. Także bardzo dziękuję za ten odcinek. Myślę, że to bardzo ważny odcinek, bo tutaj tyczy się Waszych opinii, Waszego zdania, a opinia klientek jest oczywiście najważniejsza zawsze, także fajnie. Dzięki bardzo za aktywność tak dużą na Instagramie, na Instarelacji, z Waszych doświadczeń, co sądzicie na temat promocji, co Wam przeszkadza. Bardzo dziękuję za oglądanie, zapraszam do oglądania pozostałych odcinków z serii promocji o Rossmannie wrześniowej 2019. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!